Dzień dobry, jesteśmy po kolejnym weekendzie w sportach zimowych. Tym razem zawody w Pucharze Świata w short tracku odbywały się w Dordrechcie dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Natalia Maliszewska na swoim koronnym dystansie pięciuset metrów zajęła miejsce, zajęła miejsce dziewiąte. Natomiast dwudziestego ósmego listopada na tysiąc metrów zajęła miejsce piąte. Dzięki temu piątemu miejscu na tysiąc metrów w generalnej klasyfikacji na tysiąc metrów Natalia Maliszewska na koniec tego sezonu będzie była siódma, a na pięćset metrów dzięki dobrym startom w poprzednich weekendach Natalia Maliszewska zajęła trzecie miejsce w generalnej klasyfikacji Pucharu Świata sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Brawo Natalia! Dodatkowo dwudziestego ósmego listopada nasza sztafeta zajęła trzecie miejsce w finale B, dzięki czemu, dzięki czemu pojedzie na igrzyska. W Puchar Świata w skokach narciarskich zacznijmy od Pucharu Świata Kobiet w skokach narciarskich. Tu zawody dwudziestego szóstego listopada i dwudziestego siódmego listopada odbywały się w Niżnym Tagile. Pierwszy konkurs dwudziestego szóstego listopada wygrała Marita Kramer, dwudziestego siódmego listopada wygrała Ema Klinec. Nasze zawodniczki tym razem punktów, punktów nie zdobyły. Kamila Karpiel była w pierwszy, pierwszych zawodach była trzydziesta ósma, Kinga Rajda była trzydziesta czwarta, a w drugich zawodach Nicole Konderla była trzydziesta siódma. W Pucharze Świata Mężczyzn w skokach narciarskich dwudziestego siódmego listopada zawody odbywały się w Ruce w ten weekend. dwudziestego siódmego listopada wygrał Ryo Kobayashi, a dwudziestego ósmego listopada pierwszy raz w swojej karierze wygrał Anze Laniszek. Najwyższe miejsce Polaków w ten weekend to ósme miejsce Kamila Stocha. W Pucharze Świata w biegach narciarskich zawody również odbywały się w Ruce i tu na dziesięć minut, dziesięć kilometrów styl dowolny bieg pościgowy dwudziestego ósmego, dwudziestego ósmego listopada Izabela Marcisz zajęła dwudzieste dziewiąte miejsce, a w zawodach mężczyzn to było piętnaście kilometrów stylem dowolnym bieg pościgowy, tu dwudzieste ósme miejsce zajął Dominik Bury. Także trzymamy kciuki za nasze zawodniczki w sportach zimowych i naszych zawodników. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.